Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja się nazywam Paweł Kobylarz, a to są Wolne Strzały. Program robiony przez wolnościowców, dla wolnościowców, o wolności. Dzisiejszym tematem, ponieważ jest to ostatnie spotkanie już nasze w tym roku, spróbujemy podsumować sobie ten miniony, mijający w zasadzie rok dwa tysiące piętnasty. A moimi gośćmi są fizycznie dzisiaj Marcin Garbowski,
Witam Państwa.
a wirtualnie Michał Tymiński.
Miło mi?
Michał, słyszysz nas?
E, tak, tak, słyszę was.
Świetnie, my Ciebie również słyszymy. E, Marcin Garbowski, e, już nie K N P, e, aktualnie e, Stowarzyszenie Wolna Lubelszczyzna. E, Michał Tymiński natomiast jest przedstawicielem, jest głosem internetu, można powiedzieć. E, Jeden z administratorów e, strony grupy, która zrzesza chyba najwięcej osób o poglądach prawicowych, o poglądach wolnościowych.
Grupy.
Grupa Jak będzie w akapie.
Tak właśnie.
Panowie, w podsumowanie roku. Według mnie najważniejszym wydarzeniem minionego roku były wybory parlamentarne. Nie będziemy jechać chronologicznie, będziemy, spróbujemy sobie ustawić te wydarzenia w kolejności od najbardziej ważnych do, do, do troszkę mniej ważnych. Co z punktu widzenia wolnościowców zmieni się po wyborach, które są tak naprawdę wciąż jedną wielką niewiadomą dla nas. Mamy, są jakieś ruchy, PiS chce zmieniać, zabrał się, zabrał się za Trybunał Konstytucyjny, o tym trąbią media. Tymczasem jakie to ma znaczenie z punktu widzenia wolnościowców? Może zacznijmy od Michała.
E, no to tak, ja powiem szczerze, że w tej chwili tak naprawdę nie wiadomo, jaki wpływ będzie miała wygrana wyborów przez Prawo i Sprawiedliwość, dojście do władzy właściwie Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ Beata Szydło, no niestety powiedzmy sobie szczerze, pełni tę funkcję w tej chwili tylko figurantki, ale dla wolnościowców jest to o tyle ciekawe, że nastąpiła zupełna zmiana frontu, ponieważ od kilku lat dobrych była niejako symbioza między ruchem wolnościowym a ruchem antysystemowym. A w tej chwili, gdy do władzy doszedł PiS, który jest, no, powiedzmy takim antysystemem w wersji light, to sporo tych ruchów antysystemowych albo wygasło, albo zaczęło współpracować z rządem w mniejszym czy większym stopniu.
Dlatego w tej chwili wolnościowcy, wolnościowcy i prawicowi, którzy faktycznie dalej stoją w opozycji do państwa, znaleźli się bez wsparcia. No i też jestem ciekawy właśnie, w, jaki, w jaką stronę się to potoczy, właśnie z kim są możliwe potencjalne sojusze, bo w tej chwili mamy tylko takie zawirowania dopiero właśnie z oczyszczaniem przedpola przez PiS. Yy, tak naprawdę nawet posłuchał właśnie czy z ruchu Kukiz piętnaście, czy z partii Korwin, która niestety nie dostała się, ale w tej chwili też ma dość istotny wpływ na polską scenę wolnościową. W tej chwili wydaje mi się bardziej starają się wybadać nastroje, wybadać, z kim można by zawrzeć takie sojusze. I wydaje mi się, że z taką oceną trzeba poczekać jeszcze rok, dwa lata nawet, żeby sytuacja ta się wyklarowała.
Mhm.
To znaczy,
Marcin, czy PiS według Ciebie również jest właśnie antysystemem w wersji light, czy wręcz przeciwnie?
czy ja bym powiedział, że to jest taki sam system jak Platforma, tylko że można powiedzieć korzystający z trochę innej symboliki. To właśnie myślę, że trzeba rozgraniczyć, co jest antysystemem z punktu widzenia takiego formalnego, a co de- deklaratywnego, bo no, jeśli tutaj mówimy tam o to, co było ogłoszone przez Kukiz piętnaście czy przez Korwina, no to oczywiście można powiedzieć, że metody, znaczy to, co mówi Korwin, było no, zupełnie na przekór temu, nazwijmy to, układowi okrągłostołowemu, czy tej obecnej formie demoli, demoliberalnego kapitalizmu. No ale jego metody, właśnie takie sprowadzające się do działania poprzez partii politycznych wodzowskich, no, były bardzo podobne do partii systemowych i dlatego uważam, że po tych wyborach szczególnie partia Korwin, ale też i no, kukizowcy w jakimś tam stopniu właśnie faktycznie będą blednąć na tle, na tle PiSu, bo one się, no to, te partie antysystemowe, czy tam te komitety, trochę się postawiły w roli takich trochę bardziej radykalnych form PiSu, żeby zgarnąć takich, zgarnąć tego typu elektorat. Była taka zagrywka marketingowa. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, że widzimy taką polaryzację, która się dokonuje obecnie, wymuszona przez media na właśnie obóz pisowski oraz obóz, nazwijmy to, przegrupowującego się establishmentu takiego, można powiedzieć, no, lewicującego światopoglądowo.
No byłej Unii Wolności.
I, i właśnie w czasie takiej polaryzacji oczywiście jest trudno nie wypowiedzieć się po jednej czy drugiej stronie, ale tworzy się właśnie szczelina, tworzy się grupa ludzi, która się nie utożsamia ani z jedną, ani z drugą stroną konfliktu i tutaj wolnościowcy mogliby zadziałać.
Mhm. Jak śpiewał Kazik Staszewski, różnica między jednymi i drugimi jest, a drugimi jest taka, że jedni wierzą w Boga, a drudzy nie. E, można by tak... E, cały, cały czas jest to aktualne, rozumiem. E,
No też tak powiedziałbym, że nie do końca, bo jak okazuje się ze statystyk, to właśnie po tych wyborach rekordowa liczba posłów właśnie złożyła ślubowanie zakończone tak mi dopomóż Bóg. I właśnie co ciekawe, że ta liczba systematycznie rośnie właśnie od upadku komunizmu.
a to prawda. To prawda.
Także właśnie okazuje się, że i jedna i druga strona tak naprawdę wierzy w Boga, bo nawet właśnie pan Petru i cały ten Komitet Obrony Demokracji bardzo mocno odwołuje się do tradycji solidarnościowej, która jest niejako spleciona właśnie z tym motywem religijnym, kościelnym.
Mhm. E, no właśnie, wróćmy do wyników wyborów. E, może nie do tego, co robi, co robi i co planuje zrobić PiS, a do tego, jak się rozłożyły w tym roku siły. E, mam na myśli po pierwsze to, że wolnościowcy wreszcie mają swoją reprezentację w Sejmie. E, mam na myśli tutaj przede wszystkim chociażby posła Kulesza od nas z Lubelszczyzny, ale także, także Jacka Wilka z Warszawy. Czy myślicie, że oni będą mieli jakiś realny wpływ na to, na, na prawodawstwo? Michał?
O, chciałbym wierzyć, że właśnie ci posłowie będą takim głosem rozsądku w parlamencie. Tylko tutaj zachodzi dość uzasadniona obawa na podstawie tego, co obserwowaliśmy w mediach, że oni będą zwyczajnie przemilczani, ponieważ jak wiadomo, w tych partiach większych panuje dyscyplina głosowania, także nawet najsensowniejsze apele i tak nie odniosą skutku. Także jedyną funkcją takich po-, tych posłów, jaką widziałem, było właśnie edukowanie jakby z mównicy widza, słuchacza, odbiorcy mediów. Właśnie krytykując, punktując te absurdy władzy, te co bardziej bezsensowne ustawy. No tylko funkcja ta jak na razie nie może być spełniona, ponieważ są oni przemilczani właściwie w, zarówno w mediach propisowskich, jak i propeowskich. E, oczywiście tutaj trwa promocja w internecie, ale jednak jak się okazało właśnie po wyborach, że aktywni w internecie wyborcy, którzy korzystają z internetu, to jest jakiś tam mały procent, także do tych wyborców właśnie niezdecydowanych, czy do wyborców ze starszego pokolenia, oni praktycznie nie mają środków, aby dotrzeć. Także ja jestem zadowolony właśnie, że w końcu mamy reprezentację wolnościowców, że ci ludzie działają. Tylko no boję się, że działalność ta nie odniesie takiego efektu, jaki mogłaby odnieść.
To znaczy, ja bym jeszcze dodał coś takiego, że w tej kadencji jest taka możliwość, choć, chociażby przez obecność klubu Kukiz piętnaście, czy nawet, czy nawet cokolwiek z, z tego klubu jakoś tam się nie wytworzy nowego, no to mogą być jakieś projekty ustaw zgłaszane, bo tam trzeba piętnastu posłów i wtedy jest możliwa w ogóle jakakolwiek debata nad pewnymi problemami, taka bardziej merytoryczna, no bo tutaj można powiedzieć, że rolę takiego głosu wolnościowców w, w poprzednim Sejmie pełnił poseł Przemysław Wipler, ale to, był, to była tylko jedna osoba, która no, jakby nawet chciała, no to nie mogłaby jakiegoś projektu ustawy przedstawić, no bo nie miał po prostu oparcia. A teraz no, możliwy jest jakiś merytoryczny dyskurs, a tutaj raczej moim zdaniem zadanie dla wolnościowców jest takie, żeby oddolnie wesprzeć właśnie tych posłów, którzy mają te no, racjonalne, no, zdroworozsądkowe pomysły, chociażby właśnie budując jakiś no, system mediów obywatelskich, które będą informować ludzi. I nie mamy T V N-u, Gazety Wyborczej, czy z drugiej strony jakichś właśnie mediów pisowskich, ale możemy mieć <laughs> ileś set różnych takich małych audycji, które będą dla lokalnego odbiorcy przekazywać no, treści proponowane przez tych posłów.
Mhm. Jeszcze jedna rzecz odnośnie e, wyborów parlamentarnych, już tak tytułem zamknięcia tego tematu. E, Platforma Obywatelska jest na równi pochyłej skierowanej w dół, ewidentnie. Czy wy się z tego cieszycie, czy raczej smucicie? Może Marcin?
Mam ambiwalentne odczucie, no bo to, tak jak Platforma była takim tworem marketingowym no, kilkanaście lat temu, kiedy powstawała o jakiejś tam powiedzmy pozornej oddolności, tak i teraz jest zastępowana przez partię Petru, która tym razem już nawet znaczy w zasadzie z demokracją to ma tyle wspólnego, że o niej mówi, a no, nie ma żadnego związku z, z demokratycznością, z jakąkolwiek oddolnością. To jest po prostu model korporacyjny przerzucony do polityki. To jest Taka maszynka marketingowa, nic więcej.
Mhm. E, Michał, upadek P O, jak ty na to patrzysz?
No ja, by się, ja bym się natomiast temu przypatrywał z umiarkowanym optymizmem, ponieważ ten transfer wyborców to nie jest prawo naczyń połączonych. Jeśli mamy ileś tam milionów wyborców Platformy, to oczywiście większość z nich przejdzie do Nowoczesnej, część zostanie przy starej Platformie, ale zostaje nam wtedy też grupa osób niezdecydowanych, które utraciły tą partię, na którą chciały głosować i według mnie właśnie to może być ciekawy cel właśnie dla ruchu wolnościowego, ponieważ to są to ludzie właśnie, którzy zazwyczaj nie interesują się polityką, przynajmniej interesują się nią tak bardzo jak my. To są ludzie, którzy są przeciwko temu, co robi w tej chwili PiS, czyli przeciwko zwiększającej się interwencji państwa w różne dziedziny życia, a którzy widząc upadek Platformy właśnie stracili taką partię, która może być rzecznikiem ich interesów właśnie.
Mhm.
I teraz pytanie właśnie, czy my jesteśmy w stanie ten elektorat zagospodarować w jakiś sposób. Czy właśnie niekoniecznie jako partia, może jako właśnie oddolne inicjatywy, jakieś ruchy wolnościowe. Dlatego według mnie upadek Platformy nie musi być niekoniecznie zjawiskiem niekorzystnym.
Mhm. E, okej. Temat wyborów może zamknijmy. Przejdźmy do wyborów parlamentarnych. Przejdźmy do wyborów prezydenckich. E, zmiana e, prezydenta. Dobrze czy źle? Co możemy, czego możemy spodziewać się po prezydencie Andrzeju Dudzie? Czy dla wolnościowców to coś zmienia? Czy, czy, czy Andrzej Duda będzie ostoją wolności? Marcin?
Znaczy ja bym, ja bym tylko powiedział tak, że w dużej mierze właśnie wolnościowcy, antysystemowcy przyczynili się do, no, do porażki do, do porażki Komorowskiego, prezydenta Komorowskiego, ponieważ z innych przyczyn oczywiście zazwyczaj atakowali właśnie państwo P O, które było uosobione w postaci prezydenta no, z, tam, z tamtej partii i wiele osób odpłynęło, można powiedzieć, przestało, właśnie przestało popierać P O czy Komorowskiego i głosując właśnie na przede wszystkim na oczywiście Pawła Kukiza, ale też i na Korwina, na Grzegorza Brauna, na Jacka Wilka, w jakimś stopniu można powiedzieć, że Marian Kowalski też do jakichś postulatów wolnościowych, deregulacyjnych się odwoływał, a dostaliśmy, można powiedzieć, najbardziej populistycznego kandydata na, znaczy prezydenta z, z całego tego grona.
Powiem tak,
No i poza taką jego memogennością oraz no, tym, że bardziej jest otwarty na przykład na stosunki z Chinami, no to ja póki co nie widzę jakichś takich wielkich plusów z tej prezydentury. Tym bardziej, że właśnie on również, jak się okazuje, jest w dużej mierze figurantem PiSu.
No właśnie, Michał, czy to nie będzie sytuacja taka sama, a właściwie odwrotna, można by powiedzieć, kiedy prezydent y, przyklepuje po prostu wszystko, co, co, co zarządzi parlament?
No wydaje mi się, że przynajmniej w tej chwili Duda nie ma wystarczającego zaplecza, żeby się dźwignąć na jakąś niezależność od PiSu. Może za kilka lat tak, ale w tej chwili na pewno jest to wykluczone. A mimo to ja i tak właśnie wolałem zwycięstwo Dudy niż zwycięstwo Bronisława Komorowskiego, ponieważ mielibyśmy wtedy sytuację, gdy PiS wygrywa wybory na jesieni, a mamy dalej urzędującego prezydenta wywodzącego się z kręgów Platformy Obywatelskiej, co prowadziłoby do jeszcze większego chaosu politycznego. To by była powtórka z lat dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziesiąty, kiedy no jedynym, jedynym skutkiem weto, które składał Lech Kaczyński, było jeszcze większe polityczne, polityczne, polityczne zamieszanie.
Ale czy to nie byłoby dobre dla wolnościowców?
To nie skutkowało, nie skutkowało to właśnie skutecznym blokowaniem niekorzystnych, niekorzystnych uchwał, a jedynie właśnie paraliżem Sejmu, paraliżem władzy, tylko że na tym właśnie traciliśmy my jako obywatele przede wszystkim.
No właśnie, czy aby na pewno, czy tutaj w tym dwupodziale tak naprawdę na, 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 na partię PiS i na, i na całą resztę, e, czy Komorowski tutaj nie byłby właśnie dla, z punktu widzenia wolnościowego, liberalnego jakąś ostoją jednak większą niż Andrzej Duda? Jak wiemy, no PiS ma bardzo lewicowy program, jeśli chodzi o zarówno gospodarkę, jak i, jak i sprawy socjalne.
O,
To znaczy ja sądzę, że przynajmniej w teorii Komorowski miał bardziej lewicowy, bardziej otwarty pogląd od Dudy, tylko tutaj jest nieco inny problem, że PiS, mając taką większość, jaką ma, tak czy inaczej przepchnąłby te ustawy, a działalność Komorowskiego miałaby jedynie charakter opóźnienia ich, także nie miałby żadnej realnej władzy, nie miałby żadnego realnego wpływu na to, co jest uchwalane przez Sejm i Senat.
Mhm.
mógłby nawet, teoretycznie nawet PiS mógłby wyżej wygrać, gdyż być może by nie powstała Nowoczesna. Gdyby ten. Ale ja tak a, a propos właśnie tak, tego duopolu PiS-P O, wolnościowcy mieli pretensje do Platformy, że nie realizowała swojego liberalnego programu, a teraz mogą mieć pretensje do PiSu za to, że będą realizować swój socjalistyczny program.
Być może. Mhm.
I gdyby, gdyby była taka blokada w postaci prezydenta z Platformy, no to może przynajmniej tak z czystej przekory by część tych reform blokował.
<laughs> Być może tak.
Nie, wydaje mi się właśnie tak samo jak poradziła sobie Platforma z Lechem Kaczyńskim właśnie z jego weto. W taki sam sposób poradziłby sobie Jarosław Kaczyński właśnie z ewentualnym wetem Komorowskiego, także myślę, że nie miałoby to większego wpływu tak naprawdę na funkcjonowanie rządu, a jednak jeśli chodzi o sprawy dyplomatyczne, to my jako kraj lepiej wypadamy, kiedy jest jakaś współpraca między obozem rządzącym a prezydentem.
Mhm. E, Panowie, zbliżamy się nieuchronnie do końca programu. E, także ostatnie pytanie na koniec, króciutko proszę. E, na początku zeszłego roku doszło do rozbicia jedynej partii, e, która reprezentowała wolnościowców w pewien sposób. Mam na myśli Kongres Nowej Prawicy. E, Potem była prób, były dwukrotne nawet próby zjednoczenia. E, Jak wyszły, to wszyscy wiedzą. Czy widzicie jakąś szansę, że w tym roku bądź w latach następnych, w, w nadchodzących wyborach uda się może dojść do konsensusu wolnościowcom, prawicowcom i, i tej stronie, która jest w tym momencie reprezentowana przez tak zwane partie planktonowe bądź pojedyncze osoby w ruchu Kukiza?
To znaczy tak, no ja myślę, że mówi się, że definicją szaleństwa to jest robienie w kółko tego samego i tego samego i oczekiwanie innych rezultatów.
To Michał, ty zacznij.
I tutaj wydaje mi się, że ten program wodzowski, o którym mówił Marcin, program, który reprezentuje sobą pan Janusz Korwin-Mikke, po prostu odniósł po raz kolejny porażkę. I nawet jeśli wyjdzie z tego inna partia, inna inicjatywa, tylko właśnie pod szyldem partii Korwin, właśnie pod imieniem pana Janusza Korwina-Mikkego, to nie ma właściwie na praktycznie żadnych szans na zwycięstwo, chociażby z powodu elektoratu negatywnego, który sięga według różnych badań od sześćdziesięciu pięciu do prawie dziewięćdziesięciu procent.
Mhm.
Znaczy,
Dlatego właśnie bardziej wydaje mi się, że tutaj muszą wchodzić nowe stowarzyszenia, stowarzyszenia oddolne, czy może właśnie struktury budowane wokół niektórych posłów ruchu Kukiza.
no właśnie, ja, ja sądzę, że ten podział K N P, przynajmniej te, tak, tak mi się wydaje, ostatecznie pokazał, że coś takiego jak ideowa partia no nie może, nie może funkcjonować, bo prędzej czy później, chociażby z racji takiego hierarchizmu i osoby właśnie wodza, no to będzie dochodziło do frakcyjności, podziałów i, te, i tak dalej, i do, tłamsz, do tłamszenia idealizmu, znaczy indywidualizmu, tak. Moim zdaniem No, to otworzyło tak jakby drogę do, in, do jakiejś innej perspektywy wolnościowej. Te komitety referendalne budowane no, w zasadzie po sukcesie Pawła Kukiza były jakimś takim początkiem do tworzenia jakichś takich właśnie struktur oddolnych. To też nie do końca wyszło, ale moim zdaniem to jest jakiś taki prawidłowy trop, żeby właśnie skupić się bardziej na tym, co my możemy zdziałać no, oddolnie. To oczywiście jest trudniejsze, bo trzeba się, trzeba się zabrać samemu do pracy, skrzyknąć jakiś, jakichś swoich znajomych, a tak jak się chodziło na spotkania z Korwinem z dużą grupą ludzi, no, wychodziło się takie podbudowane, ale nic z tego nie wynikało. No.
Mhm. Dobra, dziękuję panowie, dziękuję za ciekawą rozmowę.
Dziękujemy również.
Życzymy naszym widzom wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Życzymy także przede wszystkim wesołych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze. Miejmy nadzieję, że nadchodzące lata przyniosą wolnościowcom coś dobrego, zmianę.
No, wszystkiego dobrego.
Po prostu. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję i do widzenia.
Do widzenia.